Cześć, z tej strony B123 i witam w odcinku takim bardzo krótkie to będzie, na prośbę mojego widza Damiana, predykcje na galę Prime MMA, tak? Gala ma miejsce 19 lutego, czyli dzisiaj, rozpoczęła się o godzinie 20, czyli coś już tam się dzieje. Pewnie te najciekawsze rzeczy, no bo na każdych galach sportów walki jest tak, że na początku mamy te najmniej ciekawe teoretycznie walki, najmniej ciekawe wydarzenia, jakiekolwiek inne. Ja tu się bardziej skupię na tych pojedynkach takich najciekawszych dla mnie, tak? Są trzy takie pojedynki, znaczy jeden jest ciekawy, dwa nie są ciekawe, tylko po prostu są kontrowersyjne, co sprawia, że będą dość ciekawe. Reszta tak jakoś mnie pewnie nie interesuje. Znam sporą część zawodników, którzy występują na gali, natomiast jakoś chyba specjalnie jej śledzić nie będę. Zobaczę tylko te wyniki tych trzech walk. No to co, zaprezentuję wam kartę walki, tyle. No i tak, tutaj mamy 13 aż walk. Mamy Ciosa kontra Ambro, mamy Całkowskiego z Zającem, Kwiecińskiego z Lasikiem i Pazikiem, Strollowanego z Sekmanem, Wiolę, jakąś Klaudię, nie mam pojęcia, kto to jest. Sobota Puszbiry, mamy Tyboriego, czyli Pawła Tyburskiego. Tu oczywiście zawodnik znany z Fame MMA. Mamy też Lupę, to też kojarzę. Jest Soroko, jest Stifler, jest Meduza, to Meduza oczywiście też wiadomo znamy, youtubera. No i te trzy walki, które najbardziej mnie interesują. Znaczy no dwie po prostu, bo są kontrowersyjne. Czyli Jaś Kapela kontra ten Kossakowski, no i Lord Kruszwil kontra Kamerzysta. No i walka, która będzie w pewnym stopniu ciekawa pod kątem sportowym, czyli Kasjo kontra Murański. Walka ta będzie, jak dobrze pamiętam, odbywała się w formule boksu, no to więc można postawić śmiało na Kasjusza, ponieważ jest on lepszy. No, Muran jest taki bardziej, żeby po prostu się bić. Natomiast no, jeżeli chodzi o to, żeby tutaj były jakieś określone zasady, jakie są oczywiście w boksie, no to Kasjo jest tutaj faworytem. Muran ma szczękę po wujku Włodku, tak? Ma silną tą szczękę, ma mocny łeb, ma mocną głowę. Także Kasjo go nie znokautuje. No Kasjo to jakoś tak coś, jeżeli chodzi o nokauty, no nie jest najlepszy, ale myślę, że na punkty spokojnie wygra, tutaj nie ma się co zastanawiać. Kruszwil kontra Kamerzysta. Obaj są no, słabej budowy raczej.
Walka jest no, kontrowersyjna z tego względu, że kamerzysta był w więzieniu, był posądzony o naprawdę paskudne rzeczy. No i teraz wraca, więc no robią troszeczkę fame człowiekowi, który no niekoniecznie to zasłużył. W sumie ja trochę robiąc ten film na prośbę widza mimo wszystko. Nie no dobra, mój kanał jest na tyle mały, że ja mu żadnych zasięgów nie robię, więc w sumie co ja mówię. Ale no generalnie to, że występuje na gali, no to tak niezbyt. No ale no wiadomo, że ludzie się obejrzą, bo to jest kontrowersyjne, tak. Tak samo to, co się działo na galach MMA VIP ostatnio, gdzie pojawił się boss mafijny, no to też nie powinno tak być, że no jednak to oglądają głównie młodzi widzowie, nie? Którzy pewnie nie pamiętają, no co robił ten człowiek, tak tam. Myślę, że to jest jakiś tam dziadzio, co udaje sobie tam mafia, a to tak naprawdę był no groźny przestępca, który działał no w prawdziwym życiu, a pewnie wiele osób nie jest tego świadome, no ale to nie jest odcinek o tym, ja tutaj daję tylko szybkie predykcje. No i Kapela kontra Kossakowski, to oni są tak słabej budowy, więc ta walka to pewnie będzie troszeczkę taka memiczna. No ale przez to, że będzie taka memiczna, to może być ciekawe. Jestem ciekaw, kto wygra, bo obaj to tam pewnie z jakimkolwiek sportem za wiele wspólnego nie mają. I w ogóle z wieloma rzeczami chyba za wiele wspólnego nie ma ten Jaś Kapela. No i mamy też pozostałe walki, mamy też Queen of the Black, to też dość ciekawe, jak sobie Julka poradzi w walce MMA, czy tam po prostu. Mamy tutaj, widzę, walkę 2 na 1, jak dobrze patrzę. To też może być ciekawe, bo mamy dwóch jakichś takich słabszych gości na jednego mocniejszego. To w sumie tak jak w Bosiu z żółtym grałem na Mateusza. No tam myślę, że Tybori może fajnie zawalczyć z tym Lupą. To może być ciekawe też pod względem takim czysto walki, takim czysto sportowym. Ciekawe, jak ten Meduza się pokaże, to też jest takie ciekawe. No ale raczej tam reszta mnie tak średnio interesuje. Pozdrawiam Damiana. No taki szybki filmik. Tutaj nie będę się rozgadywał, bo szczerze mówiąc zazwyczaj nagrywałem te filmiki, jak mnie jakaś walka naprawdę interesowała. Tutaj nie interesują mnie może aż tak bardzo same walki, a raczej ich rezultaty. No także to było chyba tyle.